Dzień dobry, kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Bardzo fajnie, że wpadliście, bo dzisiaj jedziemy na wycieczkę. Właśnie jesteśmy w drodze na lotnisko. Jak już widzicie na pewno po tytule tego vloga, lecimy do Gdańska. Zatrzymaliśmy się po kawę w Starbucksie i zobaczcie, nadal mam świąteczny kubek, a mamy już luty. Dowiecie się wszystkiego, co będziemy robić w Gdańsku, jak już dojedziemy. Zabieram Was razem z nami na tą wycieczkę. Tak więc nas czeka kilka godzin w podróży. W samolocie zapewne wygodnie nie usiądziemy, ale Wy usiądźcie sobie wygodnie, zrelaksujcie się i zapraszam Was do oglądania tego vloga. Jesteśmy na lotnisku i patrzę na różne perfumy i kto pamięta ten zapach? Lady Million. Uwielbiałam. Nadal uwielbiam, jest piękny. OG. W poprzednim vlogu mówiłam Wam o tej teorii Let Them. Jestem na lotnisku. I zobaczcie, jaka książka wpadła mi w ręce. Przypadek? <laughs> Nie sądzę, więc biorę ze sobą. Najlepsze jest to, że ja już odeszłam od tego regału i Dan był przy książkach i podeszłam do niego zapytać, czy coś kupić do jedzenia. I wtedy zobaczyłam tą książkę. Sztos. Tylko zastanawiam się, czy wziąć, czy będziemy mieli na nią miejsce.
I am packing my bags. I am leaving.
Halo, halo, kochani, nadajemy prosto z samolotu. Zobaczcie, co Dan ma ze sobą. Pamiętacie, dwa vlogi temu robiłam odcinek o gadżetach, które bardzo nam się przydają. No i właśnie używamy jeden z tych gadżetów. Proszę bardzo. Będziemy oglądać Netflixa w samolocie. Ściągnęliśmy film i tak się to prezentuje. Teraz czas na elektrolity, nawadnianie w trakcie lotu. Ktoś tutaj miał mocny lot. <laughs> Aż stolik wywaliło. Co złego to nie my, to już było. No cóż. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Kochani, Zaczynamy vloga z Gdańska. Witam się z Wami prosto z mojego rodzinnego miasta, które kocham całym sercem. Ostatnio byliśmy tutaj we dwójkę z Danem, jak braliśmy ślub, więc teraz w okolicach walentynek wracamy ponownie świętować, świętować miłość i kilka różnych innych rzeczy, o których dowiecie się w dalszej części tego vloga. Chodźcie, może pokażę Wam room tour, bo właśnie zalogowaliśmy się do hotelu, to nim się rozpakujemy, to akurat będę mogła Was troszkę oprowadzić, chociaż Dan już widzę się rozpakowuje. Tutaj mamy łazienkę z prysznicem. Pokój jest bardzo ładny. Tak się prezentuje, przestronny. Mamy miejsce do siedzenia, miejsce do spania, telewizor, lustro do naszych codziennych outfitów. Dzień dobry, moi kochani, witam Was w pierwszym dniu w Gdańsku. Dzisiaj się obudziliśmy, słuchajcie, tak zmęczeni, ale podekscytowani, że tutaj jesteśmy. Słuchajcie, jestem na podwójnym espresso, dlatego że nim wczoraj dojechaliśmy, nim się rozpakowaliśmy, nim zjedliśmy coś, bo już byliśmy głodni, nim w ogóle tutaj dojechaliśmy z lotniska, wiecie, jak to się wszystko dłuży, to poszliśmy spać o 1:30, a ja chodzę spać, chodzimy oboje spać 22:30 praktycznie zawsze, to jest taka nasza rutyna, więc trochę się nie wyspaliśmy, ale ekscytacja jest silniejsza, tylko musimy się wspomóc mocniejszą kawą. I co? Najpierw mamy do pozałatwiania trochę formalności, trochę potem przyjemności. Bukując ten przyjazd, w ogóle to miał być przyjazd, o którym nikt nie wiedział. To miała być w ogóle niespodzianka urodzinowa dla mojej mamy, że my tu przyjedziemy, bo nadchodzą urodziny mojej mamy, słuchajcie. No i my zabukowaliśmy loty, zabukowaliśmy hotel i nic nikomu nie powiedzieliśmy. Mówimy, przyjedziemy, tutaj wiecie, zabunkrujemy się w tym hotelu i nagle powiemy, żeby się spotkać, tak? I nikt nie będzie wiedział, że my w ogóle tutaj jesteśmy. No ale potem zaczęliśmy rozkminiać, że no tak. A co jeżeli moja mama będzie miała plany? No bo to w okolicach jej urodzin. W ogóle ta opcja odpadła, musieliśmy <laughs> powiedzieć, że po prostu wszystko jest zabukowane i przyjeżdżamy. Więc muszę pojechać do Forum. Forum to jest taka galeria w Gdańsku, na pewno znacie. Odebrać prezent. Najpierw musimy w ogóle pojechać, załatwić kilka formalności. Dan też miał kilka obowiązków z samego rana, więc ja się teraz na spokojnie ogarniam. Potem jedziemy do tłumacza przysięgłego. Musimy odebrać tłumaczenie Odpisu aktu małżeństwa. Dobrze mówię? <laughs> Tak, no musimy odebrać tłumaczenie od tłumacza przysięgłego, więc to jest numer 1 obecnie na naszej liście. Potem jedziemy właśnie odebrać ten prezent, a potem widzimy się z moją mamą na kolację urodzinową, więc nie możemy się już doczekać tej części, gdzie będą same przyjemności. Ta wizyta jest naprawdę bardzo, bardzo intensywna, dlatego że jesteśmy tu krótko, a mamy dość sporo do załatwienia, takich spraw też naszych po prostu, wiecie, to nie jest tylko rozrywkowy przyjazd, że tak powiem. No ale musimy też właśnie pojechać do tłumacza. Jutro też mamy trochę rzeczy do załatwienia, ale to wszystko na bieżąco będę Wam pokazywać. Bo co z tego, że ja teraz będę siedziała w łazience i Wam opowiadała, co będziemy robić, jak i tak Wam pokażę, jak już będziemy to robić. Byłoby to dosyć bezsensowne. Tak się, kochani, prezentuje mój outfit of the day. Spodni przedstawiać Wam nie muszę. To są te moje <laughs> ostatnio ulubione spodnie. Sweterek jest z Lily Silk. Nie wiem, czy kojarzycie ten sweterek, ale wy go uratowaliście. Miałam taki odcinek, gdzie pokazywałam Wam porządki mojej szafy i przeglądałam sobie właśnie moje swetry i zauważyłam coś na tym swetrze i myślałam, że go zniszczyłam. To jest kaszmirowy sweter. No i dziewczyny pisałyście mi, że absolutnie ja go nie zniszczyłam, tylko to była nieroztopiona kapsułka. Ja już myślałam, że coś się stopiło, jakiś plastik na tym swetrze. Wiecie, myślałam, że jest do wyrzucenia. I dzięki Wam uratowałam go. Kochani, jesteśmy na chwilę w hotelu. What are you doing? You were showing something?
Nothing, I didn't.
Nie ufam mu, jak się nie za mną. I don't trust you.
What? I didn't do anything.
Powiedzcie mi, co on robi. Szkoda, że nie możecie mi powiedzieć, bo ja nic nie widzę. Dobra, słuchajcie, to jest jakieś kompletne szaleństwo. Poszliśmy na śniadanie do Chleb i Wino i powiem Wam, że musieliśmy zjeść dosłownie w <laughs> 10 minut, więc ja nawet nie zdążyłam zjeść. Tak więc wszystko w totalnym pośpiechu. Teraz lecimy do Forum. A, byliśmy jeszcze w nowym Chleb i Wino, słuchajcie, na chwilę i obsługa była tak miła. To chyba będzie mój ulubiony lokal w tym momencie. Powiedziałam, że są urodziny mojej mamy i poprosiliśmy, żeby były takie, wiecie, race, jak zamówimy deser.
Urodzinowe i moja mama nie będzie się tego spodziewać. Najlepsze jest to, że ona na pewno nie będzie chciała deseru, więc ja będę musiała wziąć to na siebie. Dobra, słuchajcie, wychodzimy właśnie do forum i będziemy szli oczywiście przez długą. O, lift stair. <laughs> Się zagadałam z wami. Ej! O! <laughs> Co ja robię? <laughs> Tam są. Idziemy do forum. Dobra, pierwszy prezent dla mamy odebrany. Idziemy dalej. Myślimy, żeby pójść do Bath and Body Works, bo tam są płyny do dezynfekcji rąk, bardzo fajne. My lubimy zwłaszcza ten waniliowy. Nie wiem, czy kiedyś próbowaliście. Chcę wejść jeszcze do Rossmanna oczywiście, bo w Anglii nie ma Rossmanna, a jak się nie ma Rossmanna, to potem się go docenia jeszcze <laughs> bardziej, jak się go znajdzie w Polsce. Idziemy teraz do kawiarni Drukarni. Tutaj możecie kupić bursztyny w Gdańsku. Za mną jest Kościół Mariacki. Jesteśmy już w kawiarni Drukarni i dostaliśmy akurat super stolik przy samym oknie. Powiem Wam, że była tutaj kolejka. Staliśmy w kolejce, ale było warto. Mamy kawy. Zobaczcie, jaką Dan ma ładną. Z serduszkiem. I jakąś taką tartę. Pomalowałam się od nowa. Zaraz dokończę sobie włosy, przebiorę się. Za chwilkę będzie u nas moja mama. Całe szczęście, słuchajcie, że powiedzieliśmy ostatecznie wcześniej, że przyjechaliśmy, bo jesteśmy dzisiaj w takim niedowczasie. Wszystko nam zajmuje dużo dłużej niż powinno tak naprawdę, ale zdążyłam się na nowo szybko pomalować. Trochę sobie przyciemniłam oko, podkręcę sobie włosy, przebiorę się, to już jak mama U nas będzie. No i nie mogę się doczekać, żeby teraz troszeczkę wyluzować, usiąść na spokojnie, zjeść coś dobrego, nagadać się. Do Chleb i Wino pewnie zabiorę już telefon, żeby nie brać kamery, bo i tak mi się pewnie nie zmieści do torebki. I co, słuchajcie, idziemy do nowego Chleb i Wino. Wygląda po prostu spektakularnie. Nie mogę się doczekać. Pierwszy raz tam będziemy, bo to no, tak naprawdę niedawno otwarta ta nowa restauracja, więc nie mogę się doczekać. Idealna okazja, żeby też świętować urodziny mojej mamy. Czy ja w ogóle powiedziałam, że to są urodziny mojej mamy? Ja już nie wiem, co ja Wam mówiłam. Chyba mówiłam. <laughs> Właśnie się ogarnęliśmy, mamy kolejny dzień, wybieramy się na śniadanie z moją mamą, bo wczoraj nas zaprosiła, jak byliśmy na obiedzie, wczoraj było w ogóle bardzo fajnie, tego nam było trzeba po całym dniu tej szalonej gonitwy, usiąść na chwilę na spokojnie, w ogóle zorientować się, że jesteśmy w Gdańsku. <laughs> Spędziliśmy świetnie urodziny z moją mamą, więc też się bardzo cieszę, że ta misja została zakończona sukcesem, a potem zaraz muszę jechać do mojej pani doktor, jestem umówiona na zabieg na żwacze, tak jak zawsze na mój bruksizm, więc też tego się nie mogę doczekać, bo na pewno poczuję porządną ulgę. Tak się prezentuje outfit of the day. Szybko Wam pokażę, bo właśnie dzwoni mama. Słuchajcie, mama zabrała nas do bardzo fajnej miejscówki. W ogóle wygląda tutaj jak z czasów wojny. I to jest taka stara fabryka i są bardzo fajne, oryginalne śniadania. To się nazywa Łąka Bar. Zobaczcie, jak klimatycznie.
Zaczynamy od kawki. Wszyscy idziemy w Americano. A wy wybraliście z Danem takie samo śniadanie, nie?
Tak, tak.
A ja wybrałam coś innego. Zobaczymy, które lepsze.
Ty na goferku.
Ja na goferku z sosem holenderskim, moje ulubione. Znaczy nie, tego jeszcze nie jadłam, to zupełnie coś innego. Menu tutaj, szkoda, że nie pokazałam menu, bo jest tak oryginalne, nie?
No właśnie. Może poprosimy jeszcze.
Mhm. Przyszły nasze śniadania. Tutaj jest moje, ja mam buttermilk chicken, a mama z Danem mają śniadanie, które nazywa się hash. Tak to się prezentuje. Wygląda to naprawdę bardzo fajne. Miejscówka też jest świetna. I like the look of that.
Class. Can't wait to try it.
I to jest śniadanie, które wybrała moja mama z Danem. Ja wybrałam sobie buttermilk chicken. I słuchajcie, menu, to jak zjemy, to pokażę Wam porządnie, bo jest bardzo ciekawe. To są takie śniadania, których nigdzie indziej nie znajdziecie. Dobra, chciałam Wam pokazać śniadania, bo wiecie, jak się idzie w różne miejsca, do różnych restauracji, to zazwyczaj śniadania są takie same albo wiadomo, czego się spodziewać. A tutaj są bardzo oryginalne śniadania, japoński placek z kapustą i ziemniakami. Niektóre nazwy to nawet nie wiem, co tutaj oznaczają. Przepiórcze jaja po turecku od złotego ptaka. Świetne menu, naprawdę. To jest to, co miała moja mama. I Dan, nasze chorizo, dwa jajka sadzone, cheddar i mozzarella, pieczone ziemniaki, sezonowe warzywa. Nie wiem, co to jest to shokupan. Co to shokupan, dobrze mówię? To są te...
Chałka taka jakby.
Taka chałka jakby, okej.
Opiekana.
A ja miałam tutaj ten buttermilk chicken i on był świetny, bo on był dodatkowo z syropem klonowym, więc ja uwielbiam połączenie mięsa ze słodkim. Ta miejscówa, słuchajcie, w przyszłości to była królewska fabryka karabinów. No niesamowity klimat. Fajnie, że trzymają w ogóle takie miejsca, nie? Te ściany takie surowe. Muszę poszukać, jak to wyglądało wcześniej, ale jedzenie było przepyszne. Tak się śmiejemy, bo zobaczcie tutaj stare fabryki, piękne budynki, tak klimatycznie, <laughs> Biedronka i dalej stare budynki, pięknie klimatycznie. <laughs> Biedra się tutaj średnio wpasowała. A to jest przepiękny kościółek. Ale ładny. To są takie części Gdańska, które nie są w samym centrum i trzeba troszeczkę pobłądzić.
A my już dalej w drodze jedziemy właśnie na zabieg do Klinika Nowa. Pożegnania zawsze są najcięższe z moją mamą i w ogóle z moją rodzinką. No ale już niedługo się widzimy. Słońce, słuchajcie, niby piękne, ale złudne. Tak zmarzliśmy. Szok.
Have you seen my baby? She's not a dame nor a lady. Not in the way she walks, the way she talks, or the way she loves me. Just look at me. I'm like a monkey in a coconut tree. You know I'm overjoyed, 'cause boy, oh boy, she's my gal. She asks me when I say let's go out dancing. Your place or mine, don't waste my time with for romancing. She's wild, she's funny, doesn't care about clothes or money. She just cares for me, she's all I need, she's my gal.
Kochani, jesteśmy już w samolocie, jak widzicie. Może kadr niekoniecznie wyjściowy, ale chciałam się do Was tutaj odezwać, bo wyjazd był po prostu tak szalony, tak intensywny, tak szybko mijał nam czas, że nie było tak naprawdę nawet już wczoraj co dalej nagrywać, bo czas po prostu leciał nam przez palce zdecydowanie za krótko. Ja też nie lubię nigdy tych powrotów, to się zawsze smutno robi. Mamy dzisiaj, słuchajcie, naprawdę bardzo dobre warunki do latania, więc z tego się cieszę. Zobaczcie, jakie jest niebieskie niebo.
No i zajmuję sobie trochę teraz czas w trakcie tego lotu, gadając do Was. Zaraz włączymy sobie jeszcze film. No i jakoś te 2 godzinki zlecą. Na szczęście są to tylko 2 godziny. Na szczęście, bo szybko mija lot, ale też przynajmniej nie mam daleko do domku, do mojej rodziny.
Drożdżówka.
Is it not?
They sell it on Ryanair now.
No, we got it from the airport. Is it nice?
Got it off the plane.
Is it nice?
Pysznie. Do widzenia. Pa.
Pa!